Szanowni widzowie, siemanko! Dzisiaj jestem w restauracji Hashi Bus i za chwilę zamówię potężnego burgera. Zapraszam do oglądania! Ten oto, urwis tutaj burger jest zwany Avocadous. Zamówiony został bez sosu musztardowo szanowego oraz bez sałaty. Właśnie jestem po wizycie w takowej restauracji, naprawdę warto skosztować takiego burgera. Serdecznie do widzenia.